Pospólny los, Agnieszko, nas z dawien dawna zbratał, na dole i niedole, na dobro i na zło. Gdy trębacz nad Krakowem w hejnale stromym wzlata, z nadzieją strzygę uchem i szabli szuka dłoń. Gdy trębacz nad Krakowem w hejnale stromym wzlata, z nadzieją strzygę uchem i szabli szuka dłoń. Tak ładnie wyglądamy w strzępiących się ubrankach, jak lament Jarosławny jest płacz sióstr naszych. Idź! Gdy siedemnastoletni grający na organkach, jak zawsze wyruszamy, by się za wolność bić. Wybaczcie zaniechanie, odpuśćcie grzech milczenia, pośpieszne pożegnanie i żal spóźnionych słów. Nam czas, Agnieszko, składał niejedno przyrzeczenie i czad obietnic próżnych uderzył nam do głów. Nam czas, Agnieszko, składał niejedno przyrzeczenie i czad obietnic próżnych uderzył nam do głów. Gdy trębacz nad Krakowem wciąż gra, choć dawno poległ, bo wieczna jego miłość gra miastu larum cyt. Agnieszko, myśmy dziećmi, za chwilę dzwonek w szkole. Czy słyszysz, jak za ścianą gdzieś grają twista z płyt? Agnieszko, myśmy dzieci, za chwilę dzwonek w szkole. Czy słyszysz, jak za ścianą gdzieś grają twista z płyt? Pospólny los, Rosjanie, nas z dawien dawna zbratał, na dole i niedole, na dobro i na zło. Gdy trębacz nad Krakowem w hejnale stromym zlata, z nadzieją strzygę uchem i szabli szuka dłoń. Gdy trębacz nad Krakowem w hejnale stromym zlata, z nadzieją strzygę uchem i szabli szuka dłoń.